Rozmowy z doradcami zawodowymi, prezentacje szkół średnich i wyższych oraz część artystyczna znalazły się w programie 10. Kolneńskich Targów Edukacji i Pracy. Głównym organizatorem spotkania była Komenda OHP.
Jubileuszowe 10. Kolneńskie Targi Edukacji i Pracy. Dzisiaj zmiana lokalizacji. Jesteśmy tu dzięki uprzejmości dyrektora pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza w Kolnie. I po raz 10. wychodzimy z ofertą do młodzieży, ofertą szkół wyższych, ofertą szkół ponadgimnazjalnych, ofertą pracodawców, instytucji rynku pracy, tak aby młodzieży dać szansę bezpośredniego kontaktu z tymi instytucjami, z tymi uczelniami, aby wybór, którego muszą dokonać, wyboru drogi życiowej, drogi edukacyjnej, był jak najbardziej przemyślany i poparty jak największą wiedzą.
Targi to okazja do prezentacji oferty edukacyjnych i miejsc zatrudnienia, których przybywa w naszym mieście, powiedział Andrzej Duda, burmistrz Kolna.
Naprawdę warto takie targi organizować, ponieważ młodzież otrzyma tutaj sporo informacji na temat potrzeb na lokalnym rynku pracy, a tych potrzeb jest coraz więcej, możliwości jest coraz więcej. Trzeba tylko dokonać właściwego wyboru i myślę, że w tej chwili pracy ofert na rynku pracy jest coraz więcej. Nawet w naszym mieście tych ofert w ostatnim okresie czasu przybyło sporo. Powstają nowe zakłady. Mam nadzieję, że nowe tereny inwestycyjne, które uzbrajamy, to jest podwójnie drugi taki obszar, jak mieliśmy w pierwszym etapie. Te miejsca pracy będą się tworzyły na tych terenach i dlatego myślę, że to jest dobra, dobra droga do rozwoju kariery zawodowej młodych ludzi. Zachęcam do tego bardzo, żeby okoliczni mieszkańcy osiedlali się w naszym mieście. Zachęcam do rozwijania własnych biznesów, do korzystania ze środków unijnych, z programów, które są do rozwoju przedsiębiorczości, czy to w lokalnej grupie działania Kraina Mlekiem Płynąca, do której od kilku lat Kolno należy. Przystąpiliśmy jako samorząd miejski, takie możliwości się stworzyły, czy do dużych programów unijnych dla przedsiębiorców, które są w Urzędzie Marszałkowskim. Te programy naprawdę umożliwiają rozpoczęcie własnych biznesów, zbudowanie własnych małych przedsiębiorstw, które, mam nadzieję, w Kolnie rozrosną się potem do średnich, bo tak naprawdę nie ma rozwoju miejscowości, miast bez rynku pracy, bez miejsc pracy, bez Pracy dla ludzi, którzy mają się tu osiedlać. My jako samorząd stwarzamy jak najbardziej dogodne warunki ku rozwojowi przedsiębiorczości. Będziemy już mieli ponad 24 hektary terenów inwestycyjnych uzbrojonych naprawdę dobrze, z rewelacyjnie niską ceną. Także zachęcamy wszystkich przedsiębiorców, zachęcamy ludzi, którzy chcą otwierać swoje biznesy do tego, aby inwestowali w Kolnie, a myślę, że z warunków, które będą stworzone w mieście, które tworzymy, będą naprawdę bardzo zadowoleni. W niedalekiej przyszłości, bo przecież za parę lat będziemy mieli bardzo blisko Kolna węzeł o nazwie Kolno, tak, na Via Baltice, do której będziemy mieli około 15-16 kilometrów. To naprawdę odcinek bardzo bliski. Do tego będziemy mieli wyremontowaną drogę krajową numer 63, która zapewni dużo większe bezpieczeństwo i ułatwi podróżowanie wszystkim, którzy będą transportem samochodowym się przemieszczali.
OHP to instytucja aktywnie wspierająca młodzież w edukacji i poszukiwaniu miejsc zatrudnienia.
My dzisiaj jesteśmy z naszymi doradcami zawodowymi, pośrednikami pracy, z doradcą EURES. Także wskazujemy ścieżki młodzieży, pomagamy znaleźć dalsze ścieżki w karierze zawodowej. Kształcimy, głównym naszym zadaniem statutowym jest kształcenie zawodowe młodzieży. Ośrodek Szkolenia i Wychowania w Wasilkowie bardzo dobry, warsztaty krawieckie, fryzjerskie, budowlane, bardzo dobre zaplecze mieszkaniowo-bytowe dla młodzieży, bezpłatne, także polecamy i zapraszamy.
W spotkaniach z uczniami szkół średnich zawsze uczestniczą przedstawiciele Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży.
Dzisiaj jesteśmy w Kolnie, gdzie przyjechaliśmy z naszą uczelnią, z Państwową Wyższą Szkołą Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży na targi. Po to, aby pokazać uczniom tutejszych szkół, że nasza uczelnia w Łomży jest w stanie zapewnić ich wszystkie potrzeby. Mamy 14 różnych kierunków podzielonych na 3 wydziały. Od takich kierunków bardzo tematycznych, czyli informatyka, automatyka i robotyka, poprzez administrację, filologię, czy pielęgniarstwo, bądź też dietetykę. Jesteśmy uczelnią publiczną, państwową, taką, która kształci bezpłatnie, uczelnią, która słucha potrzeb studentów i potrzeb osób, które faktycznie chcą coś na tej uczelni zrobić. Zapraszamy. Zapraszamy. Nasza strona internetowa jest bardzo interaktywna, zawsze można do nas napisać, zapytać, jak się studiuje, przekierują wtedy do konkretnego studenta z konkretnego kierunku i ta osoba będzie w stanie udzielić najlepszych informacji. No i zapraszamy też do tego, aby podchodzić do stoiska, bo przecież tutaj jest sama wiedza.
Zespół Szkół Weterynaryjnych to szkoła przygotowująca do wykonywania konkretnego zawodu.
Jesteśmy z Łomży, z Policealnej Szkoły Zawodowej nr 1 w Łomży na technikum weterynarii. Polecam ją głównie dla ludzi, co bardzo się interesują zwierzętami, Którzy no, chcą dalsze losy bez matury związać z gospodarstwem i tak dalej.
Prezentacjom edukacyjnym towarzyszył program artystyczny przygotowany przez uczniów Liceum Ogólnokształcącego, w którym zorganizowane zostały targi pracy. Uczniowie pod kierunkiem nauczycieli przygotowali scenki teatralne oparte na tekstach z lektur szkolnych.